Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu longint i wypisz ich iloraz. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj L W D. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, longint, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu minus dwa miliardy do plus dwa miliardy. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Dla zmiennej typu longint można wykonać działanie dzielenia całkowitego przy pomocy operatora div. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości wyrażenia a div b, to jest iloraz wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeline ln oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.